Zadanie. Podaj wzór funkcji, której wykres jest prostopadły do wykresu funkcji y równa się 1 druga x plus 1 i przechodzi przez punkt 5, 1. Mając wzór funkcji y równa się 1 druga x plus 1, możemy wyznaczyć tabelkę, zaznaczyć punkty, narysować nasz wykres funkcji. Zaznaczamy również punkcik P o współrzędnych 5, 1 i celem naszego zadania jest znalezienie takiego wzoru funkcji, której wykres jest prostopadły do niebieskiej funkcji, ale przechodzi przez czerwony punkt. Zanim rozwiążemy to zadanie, muszę od razu powiedzieć, jaki jest warunek na to, aby te dwie funkcje były względem siebie prostopadłe. Otóż wzór czerwonej funkcji będzie się zaczynał y równa się minus 2x plus b. Skąd się wzięła minus dwójka? Nasz współczynnik funkcji prostopadłej dodanej tworzymy w następujący sposób. Bierzemy współczynnik kierunkowy stojący przy x, tworzymy jego odwrotność i zmieniamy znak. Czyli zauważ, odwrotność 1 drugiej to jest 2, a zmiana znaku daje nam minus 2. Skoro już mamy początek naszego szukanego wzoru, mamy również punkcik P o współrzędnych x, y. Możemy w miejsce y wstawić, jak widzisz tutaj, jedynkę, minus dwójkę przepisujemy, a zamiast x wstawimy piątkę. No i oczywiście na końcu plus b. Jedynkę przepisujemy, tutaj wymnażamy i plus b. Zatem mając czerwony wzór funkcji, w miejsce literki b wstawiamy właśnie 11. Czyli szukany wzór funkcji to y równa się minus 2x plus 11. W celu sprawdzenia, czy dobrze wykonaliśmy zadanie, możemy wyznaczyć tabelkę, wyznaczyć w niej trzy punkty i nanieść na układ współrzędnych te punkty i widzimy, że wszystko się zgadza. Te punkty należą do naszej prostej prostopadłej do y równa się 1 druga x plus 1. Zatem szukany wzór to y równa się minus 2x plus 11.